Jeszcze pięć lat temu polski rynek był zasypany kwiatami z importu. Teraz to właśnie polscy ogrodnicy inwestują i szturmują europejski rynek. Jaki jest pachnący sposób na sukces, sprawdziliśmy w Wielkopolsce. To jest program AgroSzansa. Maria Sikorska, witam i zapraszam.
To siedemdziesięciohektarowe gospodarstwo państwa Królików w powiecie międzychodzkim, które staje się słynne nie tylko w Polsce, ale także poza jej granicami. Specjalizuje się w produkcji roślin cebulowych. Co ciekawe i nietypowe, cebulki tulipanów z tego miejsca cieszą się ogromną popularnością w stolicy tych kwiatów, Holandii. Bo to właśnie tulipany są najlepszą marką kwiatowej firmy rolników z Chrzypska Wielkiego. Co roku nowemu gatunkowi jest nadawana szczególna nazwa. Jedna z najnowszych odmian tulipanów białych nosi imię Jana Pawła drugiego. W gospodarstwie są także narcyzy czy krokusy. Kwiatowy biznes rozwija się od lat dzięki agencyjnym dotacjom. Gospodarstwo wzbogaciło się o nowy sprzęt. Powstały szklarnia i blok tuneli foliowych. Są to również tunele przenośne o powierzchni czterystu metrów kwadratowych, które pozwalają uzyskać potrójną produkcję cebulek kwiatów w ciągu roku.
Docelowym naszym klientem na rośliny cebulowe to przede wszystkim rynek krajowy, ale nie tylko. Na rynku krajowym mamy ponad osiemset odbiorców. To przede wszystkim hurtownicy, którzy kupują do dalszej odsprzedaży te rośliny, ale mamy również eksport na Litwę, Łotwę, Estonię, Białoruś. Natomiast jeżeli chodzi o kwiaty cięte, głównym naszym rynkiem zbytu to rynek niemiecki. Mamy giełdę Wrocław i Poznań, gdzie też dużo kwiatów ciętych tutaj sprzedajemy. Skorzystaliśmy już kilka lat temu z dotacji unijnych. Pierwszymi dotacjami to były dotacje na zakup sprzętu rolniczego. Kupiliśmy dwa nowoczesne ciągniki rolnicze już dziewięć lat temu, więc te inwestycje na pewno nam w dużej części pomogły rozwinąć się. Skorzystaliśmy również z takich funduszy pomocowych, które pomogły nam zakupić wózek widłowy, samochód do przewozu kwiatów ciętych, więc no skorzystaliśmy z wielu funduszy tutaj strukturalnych, unijnych, które pomogły jak gdyby gospodarstwu się rozwinąć, ale myślę, że najbliższe lata dwa tysiące czternasty, dwa tysiące dwudziesty to będzie ten okres, w którym właśnie będzie można pozyskiwać coraz większe fundusze i, i one pomogą nam jeszcze bardziej się rozwinąć. Plany na przyszłość są takie, żeby zwiększyć przede wszystkim ilość upraw pod osłonami. Chcemy dobudować parę tysięcy metrów pod osłonami. Myślę, że to jeszcze uda nam się w tym roku to zrealizować. Chcemy wybudować nowoczesny magazyn do pakowania kwiatów ciętych z chłodniami, bo tego nam brakuje, żeby móc konkurować z gospodarstwami dużymi, takimi jak potentaci holenderscy.
Gospodarz planuje także rozwijać promocję tulipanów. Co roku organizuje międzynarodowe targi tulipanów, które odwiedza dziesięć tysięcy osób dziennie. Dla porównania mieszkańców w gminie Chrzypsko jest ponad trzy tysiące. By sprawdzić, co można zrobić, by kwiatowy biznes rozkwitł, do gospodarstwa państwa Królików przyjechali eksperci Agroszansy. Bernadeta Wencel, zastępca kierownika Biura Wsparcia Inwestycyjnego Wielkopolskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Poznaniu, ekonomistka. Katarzyna Wójcik, architekt krajobrazu, specjalistka od roślin ozdobnych i warzywnictwa. Damian Tomikowski, kierownik zespołu doradczego Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w powiecie międzychodzkim. Eksperci zalecili w gospodarstwie kolejne inwestycje i skorzystanie z agencyjnych dotacji na jego rozwój.
Jest to gospodarstwo, które może skorzystać z programów agencyjnych modernizacji gospodarstw rolnych. Również w ramach nowej perspektywy unijnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego wspierane będą inwestycje, które będą właśnie preferowały takie inwestycje budowlane, budowa budynków właśnie jakichś szklarni, tuneli, takie, które będą przyczyniały się do różnicowania działalności rolniczej i na pewno taki projekt jest projektem, który będzie tą działalność różnicował.
Specjaliści podkreślali, że zgodnie z trendami na kwiatowym rynku przyszłością są kwiaty cięte i w tym zakresie gospodarz powinien rozwijać biznes.
Chciałam zwrócić uwagę na taką tendencję, która panuje wśród nas wszystkich, którzy odwiedzamy markety. Coraz częściej ludzie kupują kwiaty cięte, nie ułożone w formie bukietów w kwiaciarniach, tylko po prostu w formie wiązki i stawiają sobie do wazonu, bo jest sezon na tulipany, bo jest sezon na lilie. I tutaj jak najbardziej uważam, że pan powinien się w tym kierunku rozwijać i o tym pan mówi, żeby właśnie produkować więcej kwiatów ciętych, bo jeżeli one są w ten sposób wyprodukowane, są coraz tańsze, a więc znajdują nabywców. Niekoniecznie właśnie w formie kompozycji, tylko takie sauté.
Według ekspertów rolnik powinien również bardziej rozwinąć internetową sprzedaż cebulek.
Jeśli chodzi o cały handel, nie tylko produktami rolnymi, czy, czy każdym właściwie rodzajem produktów wytwarzanych w Polsce. W tej chwili ta siła ciężkości przechodzi na, na rzecz właśnie handlu w internecie, nie tylko jeśli chodzi o nasze znane serwisy internetowe, aukcyjne, prawda, ale także właśnie sklepy. Pan, pan Bogdan stworzył właśnie w tym celu już swój sklep, już zdaje się dwa sklepy internetowe, a także swój profil na, na profilach aukcyjnych i idzie to, myślę, bardzo dobrze. To jest sprawa, sprawa niewątpliwie przyszłościowa. Kto wie, czy docelowo, docelowo nie będzie właśnie w większości swoich produktów sprzedawał w ten sposób.
Bo jak się okazuje, droga do rozkwitu firmy może wieść także przez internet.
Strojenie gitary czy wymiana strun to nie problem, ale jeśli instrument trzeba naprawić, wtedy niezbędne jest udanie się do specjalisty. A jeśli ten posiada warsztat wyposażony w nowoczesny sprzęt, można się spodziewać, że wywiąże się ze swojego zadania śpiewająco.
To miejsce pracy jednego z niewielu w Polsce organmistrzów, Pawła Ziai, który wyjątkową pasją zaraził się od ojca, organmistrza. W tym zakładzie stolarskim w powiecie rzeszowskim powstają podzespoły instrumentów lub ich rekonstrukcje wykorzystywane w Polsce oraz poza granicami kraju. To tu naprawiane są na przykład organy. Pan Paweł współpracuje z Urzędem Ochrony Zabytków, nierzadko ratuje zdewastowane instrumenty i choć to praca niełatwa, stara się z niej wywiązać śpiewająco.
Instrument organowy to jest taki, tak specyficzny instrument, że, że tu jest mnóstwo elementów, które muszą współpracować ze sobą. Natomiast nie ma jakiejś takiej powtarzalności, jakby seryjnej pracy. Dlatego te maszyny muszą być wyjątkowo precyzyjne, żeby można było na przykład zrekonstruować piszczałkę, czyli całe płuca organu. Czasami jest, przychodzą święta, jest Wigilia czy Wielkanoc. Człowiek chciałby w domu zostać z rodziną, a, a te dni poprzedzające my jeździmy jak pogotowie, bo zazwyczaj sobie wtedy ktoś przypomni, że, że coś tam piszczy w organach i wypadałoby, żeby na święta wszystko działało. Więc to jest taki zawód no, trochę i stresujący, monotonny. Jest bardzo dużo części, mechanizmów, które wymagają anielskiej cierpliwości.
Rozwinąć pasję, a zarazem biznes pomogły organmistrzowi agencyjne dotacje na różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej.
I ja miałem swoje narzędzia, ale nie były one aż tak precyzyjne i nie byłem aż tak zadowolony z nich. Poza tym no, nie posiadałem wszystkich, o które tu wymieniłem. Także dzięki tym maszynom no, moja praca jest bardziej I estetyczna, i dokładniejsza, i, i jestem konkurencyjny, bo mogę sam wykonać pewne rzeczy, nie muszę zamawiać w innych zakładach.
Teraz pozostaje więc twórczo zabrać się do pracy, a tej nie brakuje przy tak wyjątkowym zawodzie budowniczego, a także często projektanta i konstruktora organów. Dzięki udzielonemu przedsiębiorcom i rolnikom wsparciu na terenach wiejskich oraz w małych miasteczkach powstały lub rozwinęły się między innymi przedszkola, salony fryzjerskie, warsztaty samochodowe, małe fabryki mebli, zakłady budowlane czy drukarnie. Polska prowincja nie tylko pięknieje w oczach, ale przybywa miejsc pracy i poprawia się tam znacznie jakość życia. Wieś, oprócz swojej tradycyjnej roli producenta żywności, coraz bardziej zyskuje na znaczeniu jako przestrzeń działalności gospodarczej niezwiązanej z rolnictwem i przestrzeń życiowa mieszkańców wsi pracujących w miastach.
Rzepak kwitnie podobnie jak biznes na wsi. Okazuje się, że pomysły na rozwój firmy niektórych przedsiębiorców są nietypowe, a w niektórych przypadkach można nawet powiedzieć, że odlotowe.
Taki widok w pobliżu podkieleckiego sanktuarium Świętej Katarzyny może dziwić. To skaner laserowy, który ułatwia pracę ekipie geologów. Urządzenie umożliwia realizację pomiarów inwentaryzacyjnych, topografii i szczegółów terenu oraz obiektów. Firma geologiczna wykonuje prace projektowe i dokumentacyjne, oceny wpływu na środowisko oraz ekspertyzy i prace badawcze z zakresu geologii i hydrologii oraz dyscyplin pokrewnych, a także gospodarki wodnej i ochrony środowiska. Firma mogła zainwestować w taki sprzęt dzięki agencyjnemu wsparciu na rozwój mikroprzedsiębiorstwa.
Wiązka lasera, którą puszcza, wraca do urządzenia i tworzy jakby wirtualny obraz tego, co widzi dookoła skaner. Zasięg to jest czterysta do sześciuset metrów. Wszystko w komputerze, każdy punkcik, który wysyła skaner, który zeskanujemy, ma swoją współrzędną X, Y, Z, którą później aparatem fotograficznym, który widać też tam na tym skanerze założonym, możemy kolorować tą chmurę punktów, tak więc ona jest w kolorze. Dokładności, które uzyskujemy, są od jednego do trzech milimetrów. Przydaje się to na przykład w przypadku, kiedy konserwatorzy zabytków chcą policzyć, ile złoceń bądź farby ma iść na precyzyjne takie ołtarze. Również wykorzystujemy to do pomiaru powierzchni wewnątrz y, jakichś nieregularnych budynków, typu galerie handlowe bądź inne budynki biurowe, gdzie trzeba pomierzyć precyzyjnie tą powierzchnię. Y, pod jakieś podatki właśnie jest ta powierzchnia potrzebna, bądź do inwentaryzacji zwykłej. Y, można to również wykorzystywać do inwentaryzacji wewnątrz budynku instalacji, do inwentaryzacji elewacji oraz do inwentaryzacji dróg bądź obiektów mostowych.
Możemy skanować trójwymiarowo wszystkie przedmioty, które znajdują się w zasięgu oka. Dzięki skaningu a raczej jego produktom, możemy mierzyć odchyłki, pionowości różnych wież, budowli.
Mimo że globalny budżet Unii Europejskiej na wspólną politykę rolną w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego jest o około dwanaście procent mniejszy niż na poprzednią siedmiolatkę, to Polska tego nie odczuje. Dla naszego kraju przypadnie największa pula środków, ponad czterdzieści dwa miliardy euro. Półtora miliarda euro ma wspomóc rozwój przedsiębiorczości na terenach wiejskich, a dwa miliardy euro mają pomóc w rewitalizacji społecznej oraz infrastrukturalnej wsi.
Młodzi rolnicy na start. W Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa mogą ubiegać się o premię. Zasady i warunki przyznawania tego wsparcia są inne niż w poprzednich latach. Najważniejszą zmianą jest jednak to, że premie dla młodych gospodarzy będą teraz o wiele wyższe.
Adam Tudryn to doskonały przykład rolnika na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Wraz z żoną Iwoną i dwójką dzieci prowadzi w gminie Leżajsk innowacyjne gospodarstwo ukierunkowane na produkcję mleka. Przejął gospodarstwo po rodzicach. Gospodarz to człowiek młody i wykształcony, absolwent Akademii Rolniczej w Lublinie, pełen zapału i nowych pomysłów. Dzięki agencyjnym dotacjom zaopatrzył gospodarstwo w maszyny i urządzenia dające pewność i gwarancję realizacji najistotniejszych procesów o odpowiedniej porze i pożądanej jakości. W dwa tysiące dwunastym roku w gospodarstwie Tudrynów uruchomiono pierwszą w południowo-wschodniej Polsce oborę z automatycznym systemem udoju.
Posiadamy dziewięćdziesiąt pięć hektarów pola. Własnego mam tylko dziewięć i pół hektara, resztę są dzierżawy. Uprawiamy głównie paszę dla krów, czyli kukurydzę, mamy dwadzieścia siedem hektarów, trzydzieści hektarów łąk. Pozostałe to są uprawy pszenżyta, pszenicy. Krów jest dojnych pięćdziesiąt sześć, młodzieży jest czterdzieści cztery sztuki. Głównie przeważa bydło rasy simentalskiej. Są też czystej rasy H F-y i także krzyżówki.
Zawsze moim marzeniem było, żeby był robot udojowy w naszej oborze. Dzięki temu, że jest robot udojowy, nasza praca wygląda całkiem inaczej. Pod tym względem, że mąż ma więcej czasu na prace polowe.
I zakupiliśmy właśnie robot do dojenia krów, zgarniacze do obornika, agregat prądotwórczy i rozrzutnik obornika. Nie musimy poświęcać czasu na, na dojenie, gdzie przedtem po, pochłaniało to dwie godziny rano i dwie godziny wieczorem. O, usuwanie obornika jest też bardzo usprawnione, bo wcześniej wjeżdżaliśmy traktorem, dużo rzeczy trzeba było robić ręcznie, teraz jest du-, łatwiej.
No ogólnie jest więcej czasu na, na pracę w polu, w końcu się można zrobić wszystko w terminach.
Gospodarstwo w Przychojcu to dowód na to, że nowoczesne rolnictwo może być opłacalne. Oczywiście podstawą tak dobrych wyników jest wytrwała praca. Nowoczesne gospodarstwa rodzinne, zwłaszcza te innowacyjne, ściśle nastawione na konkretną działalność produkcyjną, dobrze rokują na przyszłość. Wnioski o przyznanie premii dla młodych rolników można już składać w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa od piętnastego maja. Po raz pierwszy premia dla młodych rolników wynosić będzie sto tysięcy złotych. Można ją przeznaczyć na modernizację gospodarstwa, zakup maszyn, sprzętu rolniczego, zwierząt stada podstawowego, a także gruntów. Ubiegać się o nią mogą rolnicy, którzy nie ukończyli czterdziestu lat. W najbliższym okresie staną się właścicielami gospodarstw albo już je posiadają, ale nie dłużej niż piętnaście miesięcy do dnia złożenia wniosku. Będą dzierżawcami gruntów z umową podpisaną na co najmniej dziesięć lat. Wnioski o przyznanie premii dla młodych rolników przyjmowane będą do dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Następnie będą wyceniane punktowo. Minimalna wielkość gospodarstwa wynosi nieco ponad dziesięć hektarów. Preferowane będzie wykształcenie rolnicze, a także stopień bezrobocia w powiecie, w którym znajduje się gospodarstwo. Im większe gospodarstwo, wyższe wykształcenie rolnicze i wyższy stopień bezrobocia w danym powiecie, tym lepiej dla ubiegającego się o premię dla młodego rolnika. Tymczasem wnioski o przyznanie za dwa tysiące czternasty rok dopłat bezpośrednich, wsparcia O N W, płatności rolno-środowiskowych oraz wnioski o wypłatę pomocy na zalesione w ramach P R O W dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście grunty rolne oraz grunty inne niż rolne powinny zostać złożone do piętnastego maja. Rolnicy, którzy złożą swoje wnioski po tym terminie, ale nie później niż do dziewiątego czerwca dwa tysiące czternastego roku, otrzymają pomniejszone należne im płatności o jeden procent za każdy roboczy dzień opóźnienia. Zmiany do już złożonego wniosku można składać bez żadnych sankcji finansowych do drugiego czerwca dwa tysiące czternastego roku.
Od dziesięciu lat w Polsce, podobnie jak na terenie Unii Europejskiej, wdrażana jest wspólna polityka rybołówstwa. Dzięki temu do naszego sektora rybackiego trafiło już pięć miliardów złotych.
Gospodarstwo rybackie w Tarnowie prowadzi hodowlę ryb słodkowodnych. Dawniej podstawowym gatunkiem hodowanym na tym obiekcie był pstrąg tęczowy. Począwszy od roku dwa tysiące siódmego rozpoczął się proces przekwalifikowania hodowli w kierunku pstrąga alpejskiego. Jego walory smakowe doceniane są w całej Europie, coraz bardziej także w Polsce. Możliwości produkcyjne gospodarstwa to około stu pięćdziesięciu do dwustu ton pstrąga, z czego większość hodowana jest do wagi handlowej.
Z czasem rozwijając się w kierunku tak zwanej wartości dodanej, czyli przetwórstwo, sprzedaż na miejscu, sprzedaż bezpośrednia. Staramy się oprócz hodowli jak najwięcej z tej ryby zostawić tutaj na miejscu, czyli robić w miarę kompleksowe produkty. Odkąd pojawiła się możliwość korzystania z funduszy unijnych, bardzo intensywnie staramy się rozwijać gospodarstwo przy pomocy tych funduszy. W ramach obecnego Funduszu Rybackiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zrealizowaliśmy w sumie trzy projekty. Dwa dotyczyły zakupu sprzętu, który wykorzystywany jest do hodowli pstrągów, w tym taboru transportowego, który umożliwia nam transport ryby na żywo właściwie na terenie całej Europy. Ostatnia inwestycja, taka najbardziej kompleksowa, to budowa zakładu przetwórczego ze sprzedażą bezpośrednią na miejscu. Ten budynek, który widać za nami, to jest właśnie ta inwestycja wraz z całym wyposażeniem technologicznym, no i, technolo- i, i całą technologią przetwórstwa. Dzięki tym inwestycjom, jeżeli mówimy już o takim wpływie globalnym jakby na, na nasze przedsiębiorstwo, na pewno zmieniła się struktura zatrudnienia. Początkowo pracownicy zatrudnieni byli wyłącznie przy produkcji podstawowej, czyli przy hodowli. W latach dziewięćdziesiątych z reguły hodowla opierana była na, na pracy fizycznej lokalnej społeczności. Z czasem wraz z postępem mechanizacji, ale i kosztami pracy była potrzeba zmiany tej struktury. Coraz więcej stosujemy maszyn. Najbardziej widać to na przykładzie gospodarstw duńskich, które właściwie bezobsługowo już w tej chwili hodują ryby. A ponieważ my konkurujemy z Duńczykami na rynku europejskim, z czasem musieliśmy pójść w tym kierunku.
Poza pstrągiem gospodarstwo hoduje także inne gatunki ryb. Przeważającymi są karp i jesiotr. Od kilku lat w gospodarstwie doskonalona jest wylęgarnia ryb łososiowatych, którą dzięki agencyjnemu wsparciu wyposażono w najnowsze rozwiązania technologiczne. Są tu własne stada tarlaków i hodowla ryb łososiowatych w pełnym cyklu. Gospodarstwo dysponuje także pełnym zapleczem transportowym, umożliwiającym transport żywych ryb w każde miejsce w kraju oraz poza jego granicami. Może oferować dzięki temu możliwość dowozu ryb, które znajdują się w ofercie, w tym przede wszystkim pstrąga, a także dystrybucję karpia żywego w okresie przedświątecznym.
W tej AgroSzansie to już wszystko. Na koniec chciałam Państwu bardzo podziękować za wszystkie zgłaszane nam uwagi, tematy i takie oto gesty sympatii, jak w wiosce chlebowej.
W naszej wsi już od kilku lat jest taka tradycja stawiania strachów polnych. Zmierzaliśmy do tego, aby te nasze strachy przypominały to, co było dawniej. I turystom bardzo się to podoba i nam mieszkańcom również. A w wyrazie właśnie sympatii do programu Agroszansy Postawiliśmy takiego właśnie sympatycznego, myślę, stworka, który jest też nawiązaniem do naszej tradycji, do tradycji pracy właśnie w taki sposób naturalny, od ery, jak ja mówię, to grabi i cepów, przez erę snopowiązałki do komputeryzacji, bo program AgroSzansa jest taką szansą dla nas rolników, który nas informuje o tym, gdzie możemy zdobywać środki, gdzie możemy się rozwijać. I dzięki temu, myślę, standard każdej wioski bardzo się podnosi. I to słońce, które właśnie świeci nad, nad tym pracą rolnika, nad, tą, nad tym rozwojem, to jest właśnie ten symbol agroszansy, dzięki któremu wszyscy motywujemy się do większych działań i, i bardzo dziękujemy całej redakcji Agroszansy, że wspiera nasze działania na różnych polach.
Tymczasem ja już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.
Powiedz, jeżdżę opryskiwacze.
Tylko nie mówcie zaraz.
Mąż wybudował
Jeszcze raz. Będziesz operatorem, ok? Chodźcie, chodźcie tutaj, ale tu musicie patrzeć.
Nie przeszkadzaj.